ESG zarówno zmienia reguły gry, jak i ich nie zmienia. Zmienia w tym sensie dla szeregu firm, które tego wcześniej nie robiły. Czy jest to nowość, to są pewne nowe obowiązki, to są pewne nowe wysiłki, może nawet i inwestycje. Ale szanujące się korporacje poważne, które działają na tym rynku od lat, no dobrze wiedzą, że dzisiaj nie wystarczy tylko i wyłącznie konkurować produktowo. Firma, która nie inwestuje, nie zajmuje się tematami właśnie, nie pokazuje wrażliwości społecznej, nie dba o naszą planetę, nie inwestuje w ekologię, no jest firmą, która można powiedzieć na starcie jest w jakiś sposób na gorszej pozycji. Huawei rzeczywiście w obszarze ESG robi bardzo wiele, w szczególności w tym obszarze E, czyli w obszarze ekologii i dbałości o środowisko, ponieważ my dostarczamy szereg produktów i usług związanych z fotowoltaiką, z bateriami, z nowymi technologiami właśnie ekologicznymi, a także z samochodami autonomicznymi, więc w tym zakresie można powiedzieć, że mamy pełne spektrum produktów. Natomiast jeżeli myślimy o naszych dostawcach, poddostawcach, partnerach, my już od wielu lat wprowadzamy szereg różnych miar czy też wymagań związanych właśnie z ekologią. Na przykład nasi dostawcy muszą używać biodegradowalnych materiałów, tak? Czyli przykładowo na przykład zamieniliśmy palety drewniane na palety z biodegradowalnego plastiku. Nasi dostawcy muszą na przykład używać opakowań do naszych produktów, które także spełniają szereg wymagań ekologicznych. My co roku podnosimy sami sobie szereg wymagań dotyczących tego, jak na przykład nasze produkty muszą być energooszczędne, albo na przykład jak właśnie muszą spełniać wymagania związane właśnie z neutralnością węglową. I to samo przechodzi na naszych dostawców i oni także to zmieniają, więc w pewnym sensie my jako firma zachęcamy także innych do tego, żeby, no właśnie, żeby zmieniać ten świat na lepsze, żeby właśnie dostosować się do tych wymagań ESG. Wszyscy wiemy, że dzisiaj brakuje milionów ludzi o nowych kompetencjach. Inżynierów, inżynierek oczywiście, projektantów, analityków baz danych, analityków danych, no szeregu różnych zawodów, o których nawet jeszcze nie myślimy. I żeby sprostać tym wymaganiom, żeby też jakby no troszeczkę poprawić też naszą sytuację w przyszłości, staramy się współpracować z szeregiem różnych uczelni, tak żeby, można powiedzieć, spełniać te cele zrównoważonego rozwoju Organizacji Narodów Zjednoczonych. I tak, przykładowo z Politechniką Warszawską prowadzimy takie, można powiedzieć, warsztaty w zakresie sztucznej inteligencji. Z Politechniką Łódzką i z Fundacją Perspektywy współpracowaliśmy przy takim programie Dziewczyny na Politechniki, tak żeby więcej kobiet było właśnie na Politechnikach. Z Politechniką Poznańską organizujemy od wielu lat ICT Competition, to jest taki specjalny konkurs dla studentów, gdzie studenci mogą uczyć się oczywiście zdalnie, a potem zdawać certyfikaty i certyfikaty już oczywiście realne pomagają im w znalezieniu lepszej pracy, więc można powiedzieć tak, trochę to jest zgodne z polskim przysłowiem, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, tylko że mówimy tutaj o perspektywie długoterminowej, czyli jak dzisiaj będziemy wspierali studentów, wspierali uczelnie w ich kształceniu, w ich edukacji, tak dobrze będą specjaliści w przyszłości.
Włączanie, czyli inaczej mówiąc inkluzja, jest dla nas bardzo ważne i my to pokazujemy w szeregu obszarów. Po pierwsze, uważamy, że generalnie technologie mogą pomóc właśnie w walce z wszelkiego rodzaju wykluczeniami, dlatego zorganizowaliśmy konkurs dla startupów Huawei Startup Challenge, który w pierwszej edycji wybrał 10, a potem 3, nagrodził 3 najlepsze startupy, które właśnie walczą z różnego rodzaju wykluczeniami. Dzisiaj, jeżeli ktoś nie ma dostępu do internetu, to można powiedzieć od razu jest w pewnym sensie wykluczony, dlatego też w czasie pandemii zaczęliśmy współpracować z Muzeum Narodowym w Warszawie i pomogliśmy im zeskanować wystawę, która była wtedy, wisiała na murach, prawda, na ścianach muzeum, ale nikt nie mógł jej obejrzeć, ponieważ byliśmy wszyscy zamknięci w swoich mieszkaniach. Więc dzięki temu stworzyliśmy specjalną taką aplikację i taką stronę, na której nawet dzisiaj można obejrzeć tą wystawę ze swojej komórki czy z komputera. Innym elementem właśnie tego włączania to jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli włączanie właśnie kobiet właśnie na uczelnię, ale także kobiet w struktury techniczne, tak żeby tych kobiet było więcej. Kolejna sytuacja to jest, kolejny aspekt to jest taki, że należy też włączać osoby, które na przykład są niepełnosprawne. My współpracujemy z Fundacją Leżę i Pracuję, która właśnie wspiera szereg osób po trudnych różnych przejściach, które wracają na rynek pracy i między innymi zatrudniliśmy kolegę, który pracuje zdalnie, jest na wózku inwalidzkim na co dzień urzęduje, ale pracuje z nami zdalnie i w ten sposób także to włączanie realizujemy. Więc takich inicjatyw jest szereg i naprawdę tylko zależy od naszych, że tak powiem, <laughs> jakby to powiedzieć, zdolności intelektualnych i innowacyjności, bo można naprawdę wiele rzeczy zrobić dobrych, realizując to, o czym mówimy, czyli to włączanie.